Nasze dzisiejsze spotkanie naprawdę jest niecodzienne, nietuzinkowe. Żeby było ciekawiej, mamy zaproszonych gości, nie tylko z Nadleśnictwa Bełchatów, ale także panią z Państwowej Stacji Sanitarno-Epidemiologicznej w Łodzi.
W dniu dzisiejszym prowadzę takie zajęcia właśnie wśród, edukacyjne wśród dzieci. Uczulam, jak należy postępować z grzybami i dlaczego dochodzi do pomyłek. Bardzo istotną rzeczą jest przy zbieraniu grzybów, właśnie zbieramy grzyby całe. To jest podstawowa zasada.
A jakie znasz grzyby?
Maślaki i prawdziwki.
No pięknie. A jaka jest twoja ulubiona potrawa z grzybów?
Zalewajka.
A jajecznica z grzybami? Nie jadłaś?
Nie.